Five, four, three, two, one.
I ruszyli! Biegną! Jeden team, ale na trasie.
Niestety znowu obsówka, jest godzina szesnasta. Daniel miał wychodzić po czternastej, jeszcze nawet nie ma bliskiej perspektywy wyjścia. Myślę, że jeszcze nas półtorej godziny jakieś czeka do startu. To są nasze dwa numery startowe, sto osiemdziesiąt sześć debiuty i potem na Słodkiewiczu dwieście dziewięć. Także wiecie, za kogo trzymać kciuki na scenie. Pan z numerem sto osiemdziesiąt sześć i dwieście dziewięć. Daniel L.
Wysyłajcie S M S.
Słuchajcie S M S. Trzeba, trzeba sobie radzić jakoś.
Ładujemy bicepsy.
Mamy balon polowe.
Jeszcze jeden, no.
Cztery. Nie wiem, to mi wygląda na jakiegoś StarCrafta. Do startu zostało nam jeszcze sporo czasu, nie wiem, ile jeszcze mamy do startu? Z dwie godziny?
Cztery.
Z dwie godziny, więc jeszcze troszeczkę leżenia, może przejdziemy się po tych targach, żeby coś tam już yy, pooglądać. Ja przed chwilą już byłam się przejść, Daniel jeszcze nie chodził. Zrobiłam z tego takiego hyperlapsa, którego wam wkleję. Całkiem fajnie wyszło, bo już go oglądałam. E, wpadł też do nas kumpel, więc musimy się z nim koniecznie zobaczyć, może jeszcze przed startem właśnie. Potem coś tam dajemy, jeszcze jakieś węgli, żeby Daniela troszeczkę podładować. Lecimy z pompką, potem nakładam oliwkę, no i startujemy.
Naj, najliczniejsza obsada na dzisiejszych zawodach, ta kategoria liczy trzydziestu sześciu zawodników, więc proszę o wprowadzenie pierwszej osiemnastki. No oczywiście runda eliminacyjna.
Dawaj!
Postawa przodem. Przodem.
Dobra, mamy półfinały. Zobaczymy, co się uda ugrać.
Drugie porównanie. sto siedemdziesiąt Wojciech Kuchta, sto osiemdziesiąt Marek Bojanowski, sto osiemdziesiąt dwa Sebastian Figura, sto osiemdziesiąt pięć Karol Skorupka, sto osiemdziesiąt sześć Daniel Lipiński.
Dawaj! Jesteśmy w knajpce, która nazywa się Mąka i Woda. Zamówiliśmy sobie właśnie pizzę, potem skoczymy jeszcze na jakiś deser. I tak będziemy ładowali się przed zawodami, które są jutro na godzinę dziewiątą. Pierwszy dzień był na czysto, jeśli chodzi o Michę, drugi będziemy testowali ładowanie takim bardziej fast foodem. Więc zobaczymy, w którym przypadku nabicie będzie lepsze. Daniel, jesteś szczęśliwy, że będzie pizza teraz?
Jak zjem, to będę.
Czy na razie nie? Nie jesteś.
Na razie jeszcze nie.
A to jest nasz kumpel trener Piotrek.
Siemanko.
To jest proveit Team.
Tak jest.
<laughs> Ma największą łapę w naszym teamie tak naprawdę.
No właśnie.
O, aż się nie, nie mieści mi się aż do kadru.
<laughs> Nie mieści się w kadrze.
<laughs> Jako rodzina Prove It jesteśmy zgodni nawet przy wyborze pizzy i wszyscy wzięliśmy tą samą. Dziękujemy wam wszystkim za to, że kibicowaliście nam.
Na trzydzieści siedem osób udało się wejść do półfinału. No i byliśmy w drugim porównaniu, więc było ciut, ciut za, za finałem. Nie udało się wejść do pierwszej szóstki. No wiadomo, ciężko, ciężko coś tam na, na świeżo powiedzieć, bo nie wiedziałem jeszcze takich porównań. No ale ciężka kategoria, bo porównywało się dużo cięższych zawodników, większych i, i nie wiem, na co głównie stawiali.
No właśnie, pierwszy raz tak naprawdę w debiutach nie było kategorii, nie? Wzrostowych, więc tak dosyć ciężko ocenić wszystko.
No i potem od razu kolejne wyjście zaraz po Slodkiewicz Classic. Tam już było mniej zawodników, no ale wiadomo, że to już zawody wyższej rangi, bo tam mogli startować wszyscy, no ale też się udało wejść do półfinału.
Zabrakło chyba jednego miejsca.
No mi się wydaje, że tam siódme, siódme, ósme miejsce.
Byłeś chyba siódmy, niestety. No, więc bardzo, bardzo blisko. No.
No więc tak jak na pierwsze starty można powiedzieć, łapiemy doświadczenie, uczymy się naszego organizmu, jak to wszystko działa, ładuje.
Tak. Dokładnie. No. Pierwsze, co mam do powiedzenia, to to, że zajebiście wyszedł mi bronzer. Naprawdę nic nie spłynęło. Robiłam to pierwszy raz, ale jestem bardzo zadowolona. Nawet nasz ziomek mnie pochwalił. Także wiecie, urosłam w piórka.
No powiem wam szczerze, że lepiej, lepiej niż jakieś tam natryskowe i tak dalej, w ogóle nie spływałem.
<laughs> No.
Bardzo ładny kolor, równy, no jak sami widzicie, naprawdę to fajnie, fajnie wygląda.
Mhm.
No jutro jeszcze mamy jeden start Puchar Polski.
Tak.
Zobaczymy, zobaczymy co się wydarzy. Raczej ranga bardzo wysoka zawodów, więc nie liczymy tam na jakieś cuda. Ale wyjdziemy, pokażemy się, zrobimy swoje i będziemy szukać formy dalej.
Mhm.
No, myślę, że nabicie było, było dobre na zawodach.
No.
Musimy znaleźć jeszcze ten magiczny sposób na pozbycie się wody z organizmu. A że, że po prostu bawiłem się tylko manipulacją wody, bez żadnych tam, wiecie, manipulacji dużych z sodem czy potasem, czy nawet diuretykami. No to po prostu jeszcze to nie jest ten złoty środek, ale będziemy szukać, znajdziemy może coś, coś idealnego
No. No teraz lecimy spać, ponieważ musimy wstać chyba jutro o szóstej?
dla siebie. No jutro musimy wcześniej wstać, bo dziewiąta, dziewiąta, dziewiąta trzydzieści jest nasz start jako pierwszy.
Chyba o szóstej.
Tym razem nie tak jak dzisiaj miało być koło czternastej, ja wyszedłem o dwudziestej, więc organizacyjnie też fajnie.
Mm. No, organizacyjnie dramat. Teraz ja nie wiem, chyba jeszcze ludzie startują w jakiejś kategorii tam Miss Figure czy jakiejś innej. Dramat jakiś. Cały dzień leżysz na backstage'u, jeszcze tam, wiecie, to nie jest tak, że y, jest to tam super komfortowo, bo tak naprawdę leżysz na macie i jest zajebiście duszno. Jest gorąco, jest duszno, nie ma czym oddychać.
Tak, tak, jest duszno, głośno.
Jest jeszcze głośno. Więc wyobraźcie sobie leżenie tam, nie wiem, nawet o pięć godzin dłużej niż powinniście. W duchocie właśnie, w, o Jezu, w hałasie, we wszystkim. Już jestem zmęczona też. Trzeba iść się regenerować, bo już języka mi brakuje dzisiaj akurat do tego kręcenia, ale chciałam coś nakręcić i puścić na Instagrama, ponieważ siedzimy cicho od e, kilku godzin.
No,
To co, widzimy się na pewno na kolejnych zawodach.
do zobaczenia.
No.